Jedziesz później? No? No to po trzynastej. Po trzynastej.
Tylko cztery dni. Gdzie jest? Oni trzymają. Jezus. Widzicie, tutaj co? czterdzieści piętnaście. Popatrzcie, jak
Prawdopodobnie
to może to dłużej.
Dzisiaj będziemy rywalizować tutaj o ten puchar dla zwycięskiej drużyny ufundowany przez panią burmistrz, panią Ewę Filipiak. A tutaj przedstawiam y, wszystkim y, zawodnikom i rodzicom pana Zdzisława Szczura, przewodniczącego Anonimowej Solidarność Wadowice i, Rady, i, i Rady Miejskiej tutaj przewodniczącej. Dziękujemy, bo tutaj że przybył. Jest szansa, że, że wręczy nam puchar na koniec, jak zdąży. W każdym razie witam wszystkie drużyny, które tutaj przybyły na turniej, czyli w pierwszej kolejności drużynę Karola Wadowice Brawa, miejscową drużynę. Witamy drużynę Cracovii, Kraków,
To się nie
drużynę Orbity Bukowno i drużynę O K S Słowik Olkusz. Gratulacje. Dzisiaj odbędzie się turniej Cracovia Pasy Cup imienia błogosławionego Jana Pawła drugiego, a turniej ten odbywa się tutaj w Wadowicach z tej okazji, że na pewno nie wiecie, nie, chociaż niektórzy może wiedzą, papież wczoraj obchodził swoje urodziny, osiemnastego maja Jan Paweł drugi urodził się tutaj w Wadowicach, czyli Karol Wojtyła, skąd tutaj klub, widzę, nosi też imię naszego papieża, czyli Karola, i, i dołączył do rywalizacji drużyn, które już grały tutaj w naszym turnieju Cracovia Pasy Cup. Także klub, klub z Wadowic, Karol Wadowice, będzie pierwszy raz uczestniczył w turnieju Cracovia Pasy Cup i gratulacje za dołączenie do grona drużyn, które będą występowały. Natomiast jeżeli chodzi o kolejność meczy, będziemy występować w ten sposób, że pierwszy mecz Karol Wadowice będzie grał z Cracovią, później Słowik Olkusz z Orbitą Bukowno, później będzie troszkę przerwy, bo Słowik Olkusz będzie grał następny mecz z Cracovią, później Orbita Bukowno z Karolem Wadowice, piąty mecz Karol Wadowice, Słowik Olkusz i na koniec Cracovia z Orbitą Bukowno. Mecze będą dwa razy piętnaście.